Czytanie z księgi proroka Jeremiasza, to mówi Pan. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzaka na stepie. Nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, skoro przyjdzie upał, bo utrzyma zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie chodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą.
Błogosławiony, kto zaufał Panu.
On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane.
Błogosławiony, kto zaufa Panu.
Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem znana jest Panu droga sprawiedliwych, a droga występnych zaginie.
Błogosławiony, kto zaufa
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, jeżeli głosi się, że Chrystus zmartwychwstał, to dlaczego twierdzą niektórzy spośród was, że nie ma zmartwychwstania? Skoro umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wiara wasza i aż dotąd pozostajecie w swoich grzechach. Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Tymczasem jednak Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja!
Alleluja. Alleluja.
Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie.
Alleluja. Alleluja. Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zeszedł z dwunastoma apostołami na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz wybrzeża Tyru i Syjonu. A on podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni wy, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni wy, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was nienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego podadzą w pogardę wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą.
Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem ojcowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, czyżby chwalił bycie ubogim, głodnym? Czy taki ma być ideał człowieka, płaczący? Żeby zrozumieć to, co powiedziałeś, to nam wyjaśniasz słowami proroka Jeremiasza. Kto jest błogosławiony? Owszem, ten, który głoduje, płacze, ale uściślasz. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. A więc prawdziwy, szczęśliwy człowiek to ten, który wpatruje się w Ciebie, w Tobie pokłada nadzieję, do Ciebie zmierza i dla którego bogactwo nie jest najważniejsze. I tutaj więc chodzi, moi kochani, o to, byśmy mieli w życiu hierarchię, hierarchię wartości. Jest wiele rzeczy bardzo ciekawych, ale żebyśmy potrafili wybrać to, co jest najważniejsze i to postawić na pierwszym miejscu. Niby proste, bo jest dekalog. My wiemy, że pierwsze przykazania odnoszą się do Boga. Tak. Panie Jezu, jak Ty jesteś najważniejszy, to wtedy jesteśmy szczęśliwi. A co z tymi bogaczami? I znowu tutaj, skąd się bierze to przekleństwo? Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, od Pana odwraca swe serce. I to jest tajemnica nieszczęścia.
Są ludzie bardzo bogaci, którym patrząc się z zewnątrz można by zazdrościć, ale gdybyśmy z nimi rozmawiali, myślę, że mamy czasami tę okazję. Jakże są nieszczęśliwi, jakże są nieszczęśliwi. I do tego mają poczucie biedy, bo kto ma wiele, chce jeszcze więcej. Pracuje, pracuje. Dnia mu nie starcza na modlitwę, ciężko zapracowanie, rzekomo poświęcający się swojej rodzinie, tak sobie myśli. Przyjdzie zmęczony do domu, na modlitwę już nie ma czasu, pada ze zmęczenia. Tak, to są biedni bogacze i takich dzisiaj jest bardzo wiele. Panie Jezu, Ty wiesz, a my, każda Eucharystia niedzielna to jest okazja do tego, żeby przeanalizować swój tydzień ubiegły, wyciągnąć wnioski na kolejne dni naszego życia. I tak przygotowujemy się na śmierć. Ach, straszne ten ksiądz o śmierci mówi, ale myślimy o tym, co mówisz, Panie Jezu, przez świętego Pawła Apostoła. A mówisz o zmartwychwstaniu. O zmartwychwstaniu mówisz. Chrystus, Ty zmartwychwstałeś jako pierwszy, abyśmy my za Tobą zmartwychwstali. I to jest ta hierarchia wartości, to życie wieczne, zmartwychwstanie. Tak, czy o tym mówimy w naszych rodzinach, czy o tym rozmawiamy z dziećmi? Zastanówmy się, ile czasu poświęciliśmy w ostatnich dniach na te ważne sprawy. Wyciągnijmy wnioski. Panie Jezu, daj nam taką mądrość, byśmy wiedzieli, co w życiu jest najważniejsze i stawiali na pierwszym miejscu wiarę, którą wyznajemy.